Kiedy stajesz się doświadczonym motocyklistą?
Opony, opony na motocyklu są założone. Zakręty, zakręty, zakręty są jakieś tam mały ryczący tłumik.
W tym materiale właśnie o tym porozmawiamy. Gdy Twoje doświadczenie pozwoli Ci ocenić zagrożenie na drodze, dostosować się do niego i po prostu bezpiecznie przejechać. Wiesz, że motocykl ma sprawiać Ci frajdę, że to jest po prostu mega przyjemna rzecz, ale jeszcze ważniejsze jest Twoje życie i zdrowie, więc tyle samo ile razy wyjedziesz, tyle samo razy chcesz do domu wrócić, bo jakiekolwiek ryzyko generalnie nie ma sensu. W takim razie doświadczenie przychodzi z wiekiem, też niekoniecznie, bardziej z czasem, który poświęcamy na pokonywanie kolejnych kilometrów i rozwijanie swoich umiejętności. Dlatego teraz pomówimy o pięciu aspektach doświadczonego motocyklisty.
Tak się jeździ.
Aspekt pierwszy, sprzęt. Doświadczony motocyklista dba o swój sprzęt. I mówimy tutaj oczywiście o motocyklu, bo on nie musi być wcale najdroższy, nie musi być najszybszy, nie musi być nawet najpiękniejszy, ale musi być przede wszystkim sprawny technicznie. Doświadczony motocyklista zadba o swoje opony, wie kiedy były zmieniane, wie z jakiego są rocznika, wie przede wszystkim, że dobrze trzymałem się na wierzchni, nieważne od warunków atmosferycznych. Doświadczony motocyklista wie także, kiedy był wymieniony płyn hamulcowy. Dlaczego? Ponieważ kiedy przyjdzie do sytuacji zagrożenia, kiedy musisz faktycznie mocno wyhamować, okazuje się, że te aspekty zaniedbałeś, czyli klocki hamulcowe mogą być już dawno zjechane, tarcze są trochę krzywe, więc bije przy hamowaniu, a płyn hamulcowy był wymieniany przez poprzedniego właściciela pięć lat temu. Okazuje się, że w tym momencie nasze hamulce hamują bardzo, bardzo słabo i możemy nie wyhamować. A przyjemność z jazdy motocyklem w pełni sprawnym, który właśnie te wszystkie aspekty ma zadbane, jest zupełnie inna, więc wcale niekoniecznie musimy mieć super nowoczesny motocykl, ale zadbamy o ten, który mamy i okazuje się, że on jeździ diametralnie inaczej. I po tym bardzo łatwo rozpoznać doświadczonego motocyklistę, bo nieważne czym on się porusza, ale ten sprzęt jest naprawdę zadbany i w pełni sprawny technicznie. Jak w takim razie zachowuje się początkujący motocyklista? I tutaj nie krytykuję, bo sam kiedyś też tak miałem.
Opony, opony na motocyklu są założone. Zobacz, zobacz jakie tam... A, ły, nie, ja sam zrobiłem takie sportowe. Spaliłem gumę i są fajnie, gładkie takie.
Więc opony w zasadzie są na motocyklu i to jest już ważne, że po prostu są. A jak są łyse, no to powiedzmy, że mamy sportowe sliki i też będzie fajnie, prawda? Nieważne kiedy był wymieniany olej albo w ogóle jaki olej tam, tam był lany, a płyn hamulcowy jest żółty albo brązowy. I co z tego, skoro tłumik ryczy, motocykl krzyczy, dziewczyny ściągają firanki w zasłonach. Tak. Tak to było. Aspekt drugi. Chłodna głowa. I czy byśmy mówili o motocykliście, czy kierowcy samochodu, czy nawet kimś innym, to generalnie chłodna głowa zawsze wyróżnia osoby doświadczone. Doświadczony motocyklista nie musi być wcale najszybszy na drodze, niekoniecznie mu na tym zależy, za to zależy mu na tym, żeby rozwijać swoje umiejętności. I tak, kiedy na przykład ktoś go wyprzedzi, to nie puści się za nim w pościg, bo wie, że wyprzedzanie na ślepym zakręcie to nie jest najlepszy pomysł. Przecież za chwilę i tak będzie kawałek prosty, jeżeli jedziemy motocyklem, to ze spokojem sobie wyprzedzimy, co tam będziemy chcieli.
Więc nadmierne ryzyko kompletnie nie ma sensu. Za to wie, co to jest fiksacja wzroku i potrafi nad nią przynajmniej częściowo panować. Wie, co to jest shimmy, bo już tego doświadczył i wie, że kierownica jest do kierowania, a nie do kurczowego trzymania się jej za wszelką cenę. Wie także, co robić, kiedy tylna opona zaczyna delikatnie albo trochę mocniej tracić swoją przyczepność, a my nie chcemy nagle zaliczyć high side'a. To właśnie decyduje o tym, kto jest doświadczonym motocyklistą, a kto nie. I to nie jest tak, że jesteśmy w stanie się tego książkowo wszystkiego nauczyć. Trzeba te godziny po prostu wyjeździć. Ja tak miałem, że właśnie ścigałem się <laughs> z kierowcą B M W i on przed torami odpuścił, bo by mu urwało zawieszenie, a ja nie. I wpadłem w, w shimmy, zatańczyłem cały i mówię aaa! Tak było. <clears throat> Albo shimmy też może wystąpić lub właśnie nie shimmy, a miałem taką sytuację, że tylny ogon zaczął sobie tańczyć tak, nie delikatnie, tylko tak po całej drodze na prostym kawałku, bo dodawałem, e, miałem wysokie obroty, jeszcze nie skończyłem dodawać gazu, a chwyciłem już, bo miałem źle ustawioną, klamkę hamulca przedniego, więc przód spręż-, sprężył się, znaczy sprężył się, tak, zawieszenie po prostu przysiadło, przód zaczął hamować, tak, a tył jeszcze się napędzał. I w tym momencie, wiesz, motocykl zgłupiał i zaczął ogonem machać, nie? I to też się ścigałem wtedy. <laughs> Robiłem dużo głupich rzeczy przez pierwszy rok, nie? <clears throat> Nie robić tak, proszę. Aspekt trzeci. Doświadczony motocyklista nie boi się deszczu. I to jest bardzo ważna informacja. Generalnie wraz z doświadczeniem przychodzi czas, kiedy jeździmy po prostu w deszczu. Ja niejednokrotnie jeździłem w burzy, kiedy warunki atmosferyczne mocno się zmieniały, pojawiał się wiatr, pojawiały się pioruny, lało, przestawało padać, za chwilę znowu, później pojawiały się jakieś kałuże, później był ten efekt aquaplaningu, nie pamiętam, jak się dokładnie nazywa ten efekt, ale generalnie chodzi o to, że jest tak dużo wody na jezdni, że koło wpadając w jakieś dziury czy coś traci kontakt z asfaltem, bo woda jest, nie? Bardzo wielu motocyklistów jeździ tylko w dobrych warunkach atmosferycznych. Kompletnie nie potrafią jeździć, kiedy ta pogoda się zepsuje i to nie jest tak, że mm, kiedy spadnie deszcz, musisz jechać dwadzieścia kilometrów na godzinę albo jechać tak samo szybko, jak jechałeś przed chwilą. Nie, bo warunki atmosferyczne się zmieniają, a ty musisz wiedzieć, na ile możesz sobie pozwolić, jeżeli chodzi o przyczepność twoich opon i generalnie całego twojego motocykla. Natomiast okazuje się bardzo często, że kiedy jedziesz zadbanym sprzętem, to okej, w zakrętach szczególnie, będziesz jechał trochę wolniej, ale trochę wolniej, a nie wolniej trzykrotnie. Tutaj też bardzo szybko od razu wychodzi, kto jest doświadczonym motocyklistą, a kto nie, bo na zakrętach albo się praktycznie zatrzymują, tak kwadratowo jadą, albo jadą normalnie właśnie, nie? Jeżeli mają te doświadczenie i zdają sobie z tego sprawę. Najgorszym, co może zrobić początkujący motocyklista, kiedy zaczyna padać, szuka najbliższego schronienia, bo nie chce zmoknąć, nie chce, żeby motocykl mu zmógł i nie chce, żeby było widać, że nie potrafi jeździć w deszczu i po zakrętach. Szuka najbliższego dachu i często jadąc po autostradzie zatrzymuje się pod wiaduktem na autostradzie.
Jak pada, jak pada, co robię, jak pada? No, no jak pada, to chuj.
To słabo, nie? To, to nie. To od razu gdzieś się chowam, no bo po co ma taki ładny motocykl moknąć, nie? Przecież później trzeba go czyścić znowu, żeby dziewczyny patrzyły. To pod wiadukt. Poza tym sliki źle trzymałem, no w deszczu, wiesz, wiesz jak jest, nie?
Poza tym, że jakby jest to nielegalne, bo tak naprawdę nie uległ ten pojazd uszkodzeniom i nie powinien tam się zatrzymywać, to jeżeli jedzie w grupie na przykład dwóch, trzech motocykli, ta oni się tam zatrzymają, to powoduje, że inni zaczynają się zastanawiać, co się dzieje, tam się zaczyna korkować, w sensie ruch zwalnia i dochodzi do niebezpiecznych sytuacji. Więc nie róbcie tak. Zjedźcie po prostu do najbliższego mopu, gdziekolwiek, ale nie stójcie na autostradzie. Ale zmieniające się warunki atmosferyczne to nie tylko deszcz. Bardzo często do takich warunków dochodzi wiosną oraz jesienią, kiedy na przykład jest jeszcze ciepło, powiedzmy mamy wrzesień, mamy dwadzieścia parę stopni w ciągu dnia, ale po zmroku bardzo szybko temperatura się wychładza, a wilgoć, że tak powiem, wychodzi z powrotem na asfalt i nagle temperatura z powiedzmy osiemnastu stopni zmienia się na osiem stopni gdzieś półtora godziny po zachodzie słońca, a wy jeszcze wracacie z trasy i robi się wilgotno i chłodno. I wtedy też zmienia się przyczepność opon waszych motocykli. Do tego dochodzi jeszcze bardzo często fakt, że mamy jesień, więc sporo liści leży na drodze, a kupa mokrych liści to jest prawie jak wylany olej, więc na to zwyczajnie warto uważać. I tutaj też już nie ma mocnych, tutaj nie chodzi o to, żeby jechać szybko, tylko po prostu bezpiecznie wrócić do domu w miarę swoich możliwości i warunków, po prostu tym pamiętać, wiedzieć, analizować i dostosowywać się do warunków na drodze. Nie, nie ma inaczej. Ja miałem taką sytuację chyba najbardziej widoczną w Hiszpanii, jak byłem, chyba na Kawasaki to było, Z dziewięćset jeździłem, akurat na kiepskich oponach y, Dunlopa. Tak jak lubię Dunlopy, tak tamte są dosyć kiepskie, te, te drogowe. Niby Hiszpania, powinno być ciepło, ale to był grudzień, więc było właśnie około ośmiu do dwunastu stopni w dzień, wilgotny asfalt i wjechaliśmy do takiej doliny, gdzie było masa drzew i połowa tych liści już spadła i teraz wjeżdżasz sobie do takiej kotlinki, nie? Masz zakręt i tam połowa zakrętu leży w, w liściach, że nie widzisz połowy drogi, nie? I tam można się tak łatwo wywalić, że to z głowy mało. Jak działa A B S? Sprawdzamy sobie od razu, nie? I na kwadratowo trochę wtedy, no nawet, nawet ja, no ja nie jestem jakimś, ja nie jestem prozawodnikiem, no ale myślę, że jeżeli chodzi o doświadczenie na drodze, mam duże z ostatnich dwunastu czternastu lat i setek przejechanych kilometrów i setek motocykli różnych, więc od razu jakby okej, mogę jechać trochę gorzej, ale ważne, żebym dojechał. Nie chcę być tym, z którego będą się śmiali, bo się wywalił na liściach.
No zakręty, zakręty, zakręty są jakieś tam zakręty, no ale po co ci zakręty, jak ty możesz pruć trzysta na prostej, nikt cię nie dogoni, psiarnia się tylko popatrzy, ty cię nie ma. Tak się jeździ.
Każdy z nas lubi przyspieszyć. Ja sam też uwielbiam przyspieszenie w motocyklach. Być może dlatego, że nie mam mocnego auta. Natomiast w motocyklach dzięki temu, że mamy niską wagę, to nieważne tak naprawdę jakim motocyklem będziemy jechali, jakiej pojemności, jakiej klasy, on i tak z reguły jest szybszy niż większość samochodów, bo mamy piętnastoletnie samochody w Polsce średnio.
Więc te motocykle są naprawdę szybkie, a niektóre potrafią być cholernie szybkie. I ja też lubię przyspieszać, ale ja już dawno wyrosłem z tego, bo być może się wyszalałem i nie potrzebuję jeździć dwieście pięćdziesiąt trzysta kilometrów na drodze publicznej i tą prędkość utrzymywać. Jakby dla mnie to jest zero fanu. Jeżeli chcę bardzo szybko pozapieprzać, no to najlepszym sposobem jest pojechanie na tor. Mamy kilka torów w Polsce, nawet taki tor Poznań. I tak jest tańszy taki dzień na torze niż chociażby jeden z najniższych mandatów. Natomiast utrzymywanie prędkości i przyspieszanie w zakrętach to już jest zupełnie inna bajka. Wtedy czujemy, że żyjemy, że to jest motocykl, że tutaj zaczyna się dziać. I uwaga dla osób, które by zaraz chciały pisać w komentarzach, że
Daniel, nie namawiaj ludzi do tego, żeby robili sobie prywatne tory wyścigowe z dróg publicznych.
nie namawiam do tego, bo okazuje się, że wystarczy pojechać w góry, gdzie są bardzo wąskie zakręty i tam utrzymanie nawet dozwolonej prędkości na motocyklu na początek, kiedy jesteśmy pierwszy raz w takim terenie, jest bardzo trudne. I tam, podobnie jak na torze, bardzo szybko nabieramy tego doświadczenia. Więc zachęcam Was do tego, że nieważne jakim motocyklem, ale warto właśnie takie miejsca typu góry, typu tory, nawet tory kartingowe po prostu odwiedzać, żeby jak najwięcej jeździć w zakrętach, bo tutaj doświadczenie po prostu pikuje do góry, a nasza frajda na motocyklu nagle się zwiększa, bo ile można jeździć po tych prostych drogach? Mówię, dla mnie jazda po prostu już jest małą przyjemnością, a zakręty, uwierzcie mi, są świetne. Aspekt piąty. Dbanie o swoje bezpieczeństwo i zdrowie. Doświadczony motocyklista jest w stanie przystosować się do zmieniających warunków atmosferycznych. O tym Wam mówiłem przed chwilą. Jeżdżąc na motocyklu bardzo szybko doświadczycie tego, że jesteście mało odporni na warunki atmosferyczne, tak? Że jeżdżąc cały czas w tym samym, będziecie tego mocno doświadczali i okazuje się, że kurtka puchowa i adidasy i brak rękawiczek to nie jest najlepsze rozwiązanie. Dlatego mamy chociażby takie rzeczy jak membrany, czy chociażby ociepliny, które mogą być również w formie softshellu, które po prostu, kiedy włożymy je do środka, do kurtki, która jest do tego przystosowana, będą nas chroniły przed zmieniającymi się warunkami atmosferycznymi. Sam w takim zestawie jeździłem chociażby w górach, gdzie ta temperatura, wilgotność powietrza, czy w ogóle opady bardzo szybko się zmieniają i po prostu otwierasz sobie wentylację, zamykasz membranę, masz w środku, więc nawet jak zacznie nagle wiać, to nic ci się nie stanie i to jest poprawienie swojego komfortu, a to oznacza, że też nie będziemy rozpraszali się na tej drodze, będzie nam dalej wygodnie i przyjemnie na motocyklu, więc to też wpływa na bezpieczeństwo. Ale możemy także zapewniać sobie bezpośrednio bezpieczeństwo. Pierwsza rzecz to jest właśnie nasz motocykl i styl jazdy, a druga rzecz to jest to, w czym jeździmy. I na przykład możemy mieć w kurtkach odpowiednie ochraniacze i jak widzicie, to solidnie to wygląda i generalnie będzie nas chroniło. Takie ochraniacze będziemy mieli na plecach, ale trzeba je dokupować osobno, pamiętajcie o tym. Bardzo często w zestawie są już ochraniacze na łokciach i barkach w naszych kurtkach motocyklowych, czy w przypadku spodni również na kolanach.
i biodrach. Ważne są także materiały, z których są wykonane nasze kurtki, bo na przykład kurtki tekstylne potrafią mieć specjalne wzmocnienie i zapewnić nam bardzo duży poziom bezpieczeństwa. Albo dla tych, którzy jeżdżą po torze, no to przecież możemy wziąć kombinezon skórzany, który jest jakby tym maksymalnym poziomem bezpieczeństwa. Bardzo często też słyszałem historie, w których ktoś się zastanawia, po co w ogóle rękawice. I tak na przykład długie rękawice z mankietem, często też występują z ociepliną czy z membraną, służą temu, żeby podczas jazdy w deszczu czy w chłodzie było nam po prostu przyjemniej, bo pierwsze, co będzie nam odmarzało, to są końcówki, czyli właśnie na nogach, palce, stopy i właśnie nasze palce na dłoniach. To mega szybko już po pierwszych kilometrach zaczyna odmarzać, ale właśnie odpowiednio dobrane rękawice plus często jakieś mamy handbary albo ogrzewane manetki sprawiają, że jesteśmy w stanie spokojnie jechać i jest przyjemnie. Tylko tutaj taka mała porada, jak jest osiem stopni, pada deszcz i macie membranę w rękawicy, to nie odpalajcie ogrzewanych manetek, ponieważ wtedy membrana zmienia swoje właściwości i w środku i tak będzie Wam mokro. Jeżeli jest gorąco, to wtedy możemy z kolei ubierać krótkie rękawice. Po co? No chociażby dlatego, że kiedy jedziecie motocyklem, możecie doświadczyć, nie tylko motocyklem, możecie generalnie doświadczyć tego, że jakieś elementy rzeczy, owady, czasem kamienie uderzają w Was. I ja raz jechałem bez rękawic i tutaj po prostu uderzył kamień, wleciał do środka. Uwierzcie mi, że to mega mocno bolało. Słyszałem też historię, jak komuś osa wpadła do środka, albo jak ktoś dostał właśnie jakimś elementem po prostu w dłoń. I właśnie po to są rękawice, że kiedy coś takiego się dzieje, no to mamy tą osłonę i nasze dłonie są bezpieczne. I podobnie jest z kaskami. Ja sam niedawno miałem spotkanie z kamieniem, który wyleciał spod ciężarówki i uderzył w szybę mojego auta, więc to w zasadzie też szyba miała to spotkanie. No i tutaj było bardzo silne uderzenie, na szczęście udało się to naprawić, więc teraz możecie wyobrazić sobie, co musi znosić wasz kask i szyby w waszych kaskach, żebyście wy byli bezpieczni.
Dbanie o siebie, no jacha, pewnie, że tak. No. Kurde. I raz, i dwa, i trzy. Tak się dba. Do tego fryzura, full cap, jakaś dobra bluza, markowa bluza z napisami. Tak się dba.
Podsumowując, nikt nie jest idealny, doświadczenie niekoniecznie przychodzi z wiekiem, ale już z wyjeżdżonymi kilometrami jak najbardziej. Warto się rozwijać, dlatego zachęcam Was do tego, żebyście wyjechali, czy to w góry, czy na-, odwiedzili jakiś tor, najlepiej pojechali na jakieś szkolenia, gdzie będą osoby, od których po prostu będziecie uczyli się szybciej i więcej w krótszym czasie. Rozwijajcie się, jeździcie, bawcie się tymi motocyklami, byle bezpiecznie i widzimy się już wkrótce w kolejnych filmach.